Cześć, w tej lekcji pokażę Ci, jak zagrać i jak zastosować w praktyce skalę frygijską, jedną ze skal modalnych. Ja się oczywiście nazywam Szymon Zeifert z serwisu kwadransdlagitary.pl i pokażę Ci najpierw sam schemat tej skali modalnej. Oczywiście możemy zagrać na całym gryfie, ale pokażę Ci taki standardowy schemat skali frygijskiej. Zagram tutaj od 12 progu, troszkę niewygodnie wysoko, ale dlatego, że chcę zagrać to w tonacji od dźwięku E i zagrać po prostu skalę E frygijską, dlatego że takiej użyłem w tej demonstracji na początku. Więc wygląda on w ten sposób. Na ekranie powinien się pokazać sam diagram, więc zagram w wolnym tempie bez komentarza. Tak wygląda ten schemat. Jeśli w ogóle chcesz inne schematy skal modalnych pozostałych, tutaj powinien się pojawić przycisk, jak go klikniesz, możesz na stronie podać swojego maila, otrzymasz za darmo taki poradnik 7 diagramów skal modalnych. Ale wracam już tutaj do tej skali frygijskiej, którą w tej lekcji się zajmujemy. I to jest skala o takim silnie hiszpańskim, można powiedzieć, charakterze. Jest używana m.in. do muzyki flamenco. Myślę, że usłyszysz wyraźnie ten taki hiszpański klimat. I tym dźwiękiem, który chyba najbardziej kreuje ten klimat, jest drugi stopień tej skali, czyli jeśli zaczniemy tutaj na diagramie, ten dźwięk jest zaznaczony pustym kółkiem, czyli jest to pierwszy stopień tej skali. Później mamy drugi, on jest oddalony tylko o próg, czyli pół tonu wyżej. W pozostałych skalach modalnych, no poza lokrycką, ona jest dość rzadko używana, jest zawsze cały ton między dwoma pierwszymi dźwiękami. Tutaj mamy pół tonu i stąd w dużej mierze bierze się właśnie ten taki hiszpański klimat. I jeszcze, żebyś tutaj umiał to odnieść do jakichś innych skal, to jest dobry sposób uczenia się nowych skal, umieć odnieść do jakiejś skali znanej, znaleźć jak najbardziej podobną. I tutaj skalą najbardziej podobną jest skala eolska, czyli molowa naturalna, którą pewnie znasz. Zagram tutaj od dźwięku E, czy skalę e-moll eolską.
I jeśli chcemy uzyskać z tej skali skalę frygijską, to wystarczy, że ten drugi stopień skali eolskiej obniżymy o pół tonu. Czyli stąd tutaj, z tego miejsca tutaj, z tego tutaj. Jest ten sam dźwięk, tylko w różnych oktawach. I wtedy uzyskujemy skalę frygijską. Czyli od skali eolskiej różni się tylko jednym dźwiękiem. To Ci pomoże później znajdować schematy tej skali. Jak znasz już skalę eolską, to wystarczy jeden dźwięk zmienić, ten drugi stopień obniżyć pół tonu, czyli jeden próg w dół i będziemy mieli wtedy skalę frygijską. Ok, tak więc wiesz już, jak wygląda ta skala, umiesz zagrać jej przynajmniej jeden schemat, wiesz, jak się łączy z podobną skalą, skalą eolską, różnica tylko jednego dźwięku. Charakterystycznym stopniem tej skali frygijskiej jest jej drugi stopień, często używana w muzyce takiej, nazwijmy to, z hiszpańskim klimatem przez rację swojego brzmienia. No ale pewnie najbardziej Cię interesuje, jak ją zastosować w Twojej grze, w Twojej improwizacji. I tutaj musimy dowiedzieć się, do jakich akordów by pasowała ta skala. I zrobimy to troszkę od drugiej strony, czyli jeśli mamy piosenkę, załóżmy piszemy piosenkę, chcemy, żeby operować w niej skalą właśnie tą frygijską, E frygijską w tym przypadku, to jakich możemy użyć akordów, żeby one pasowały do tego? Jeśli to będziemy wiedzieli, to możemy odwrócić, czy jak będziemy widzieć jakieś akordy, będziemy mogli się dowiedzieć, czy pasuje do tego skala właśnie frygijska. W przykładzie użyłem w podkładzie dwóch akordów. To był e-moll i F-dur na zmianę. Skąd wiedziałem, że tych akordów można użyć, skąd wiedziałem, że to będzie pasowało, skąd, że będzie ten klimat i tak dalej. Więc tutaj przejdziemy dość szybko przez to zagadnienie, ale krok po kroku. Więc pierwszym zagadnieniem, które musimy rozpatrzyć, kiedy szukamy, jakie akordy pasują do danej skali, jest budować akord od każdego stopnia tej skali. Czyli jakby od każdego po kolei dźwięku tej skali. Oczywiście te akordy mogą być zbudowane tylko na dźwiękach tej skali, no bo jeśli będą wykorzystywały inne dźwięki niż ma ta skala, to ta skala nie będzie pasować. Więc nie będę tutaj razem z Tobą budował tych akordów, ponieważ to nie jest temat tej lekcji, budowanie akordów na skali by też zajęło dużo czasu, ale podam Ci po kolei, jakie to są akordy. Więc na pierwszym stopniu, w tym przypadku dźwięk E, w przypadku skali E frygijskiej jest to dźwięk E, mamy akord molowy, czyli tutaj zagramy akord E-moll. Później mamy drugi stopień, jest to dźwięk F i to jest akord durowy, w tym przypadku będzie to akord F-dur. Tutaj w basie gram cały czas dźwięk E, żeby było punkt odniesienia, ale oczywiście akord F-dur możesz zagrać w ten sposób tradycyjnie akordem barowym. Później mamy trzeci stopień, dźwięk G, no i także mamy durowy, czyli w tym przypadku G-dur, albo z basem, w basie będę grał ciągle dźwięk E.
Kolejny dźwięk, stopień skali, dźwięk A. Tutaj mamy akord molowy, czyli A-moll. Później mamy kolejny stopień skali, dźwięk H. Tutaj mamy akord zmniejszony. Rzadko będzie używany, zazwyczaj przez siebie akord zmniejszony, ale w tym przypadku tutaj mamy go na piątym stopniu skali. Kolejny dźwięk, szósty stopień skali, dźwięk C. Tutaj mamy akord durowy. No i ostatni stopień skali, siódmy, dźwięk D. Tutaj mamy akord molowy, czyli akord d-moll. Możemy tradycyjnie w ten sposób zagrać. To są akordy, które są zbudowane na bazie tej skali E frygijskiej, więc oznacza to, że jeśli byśmy zagrali je, to one jakby do nich będzie pasować skala E frygijska, no bo jakby zawiera te same dźwięki. Spróbuję zagrać cały czas grając w basie, czyli w najniższym dźwięku ten dźwięk E jako punkt odniesienia i będę grał po kolei te akordy. Myślę, że słyszysz trochę tutaj taki klimat już flamenco. Może flamenco dużo powiedziane, ale taki hiszpański, nazwijmy to. Niestety wchodzi tutaj pewne zagadnienie, które może trochę zamieszać w tym, co mówię. Mianowicie, jeśli znasz zagadnienie skal modalnych, to wiesz, że one, można powiedzieć, pokrywają się ze sobą. Nie będę tego zagadnienia tutaj pogłębiał, bo to nie temat tej lekcji, ale chcę zaznaczyć ten problem. Więc skala E frygijska ma te same dźwięki, co skala C lidyjska, czyli C durowa. I tym samym, skoro ma te same dźwięki, ma też te same akordy. Czyli możesz znaleźć piosenkę w tonacji durowej, jakiś, no załóżmy w tonacji C-dur, ale popatrzysz tylko na jej akordy i mówisz, o, one pasują do skali E frygijskiej, więc będą miały taki hiszpański klimat, więc pasuje do tego skala E frygijska. Ale tak wcale nie musi być. Zagram jakieś dźwięki, jakieś akordy właśnie z tych, które wymieniłem przed chwilą jako pasujące do skali E frygijskiej i zobaczysz, że to nie będzie miało w ogóle hiszpańskiego charakteru. Jak słyszysz tutaj, gram właśnie akordy C-dur, A-moll, F-dur i G-dur.
Czyli to są akordy z tych, które pokazałem, że pasują do skali E frygijskiej, ale tutaj żadnego hiszpańskiego klimatu w tym nie ma, ewidentnie. Więc tutaj trafiamy na pewien problem. Jak zatem można tą skalę wykorzystać w praktyce, skoro niby są właściwe akordy, a nie pasuje? No tutaj wkracza pewne inne zagadnienie, mianowicie właśnie zagadnienie modalności, ale jak najprościej to można przebadać, czy pasuje ta skala, czy nie. Otóż musisz po prostu posłuchać, na jaki akord jest toniką, czyli jaki akord rozwiązuje się ta jakaś fraza akordowa, którą gramy. W tym przypadku posłuchaj, no jaki akord teraz jest takim naturalnym akordem, na który się rozwiązuje wszystko, czyli właśnie toniką. No jest to akord C-dur. Jest on takim, nazwijmy to, bazowym akordem. Czyli tutaj będziemy się trzymać, czujemy, że rozwiązuje się ten akord C-dur, więc tutaj on będzie tym tonicznym akordem, więc będziemy grać do tego skalę C-dur i nie będzie tego hiszpańskiego charakteru. Ale teraz posłuchaj, jak zagram jakieś inne akordy, można powiedzieć i zarówno z tonacji C-dur, jak i zbudowane na skali frygijskiej, ponieważ to są te same akordy, i posłuchaj, jak tutaj to będzie wyglądało. No i jaki teraz akord czy dźwięk wydaje ci się takim bazowym, na który to się rozwiązuje? Oczywiście ten akord E-dur, E-moll, przepraszam. Zagram jeszcze raz. Więc tutaj kluczowe jest, który dźwięk, który akord jest tym bazowym toniką, mówiąc tutaj profesjonalnym językiem, czyli tym, na którym to się rozwiązuje. Więc akordy mogą być te same, ale raz to będzie miało zdecydowanie durowy charakter, raz taki właśnie hiszpański, mimo że jakby te akordy bazowe, ta jakby pula akordów jest taka sama, z których możemy wybierać. Więc przechodząc tutaj już do meritum sprawy, jak wiedzieć, czy do jakich akordów, do jakiej piosenki można wykorzystać tą skalę, żeby uzyskać ten klimat. Otóż tutaj musisz się kierować swoim uchem, najprościej mówiąc, i jeśli słuchasz czegoś, jakiegoś podkładu, czy masz jakieś akordy, do których masz grać, to wsłuchaj się, czy to ma właśnie ten taki hiszpański klimat. To jest jakby droga do ustalenia, czy tutaj będzie ta skala pasować. I wtedy już później sobie znajdziesz właściwą skalę pasującą do tej tonacji, ale najpierw musisz usłyszeć, czy to jest ten klimat. Jeśli włączasz sobie jakiś podkład, wpisujesz podkład załóżmy w tonacji A-moll, włączasz pierwszy lepszy i chcesz grać do tego skalę A frygijską, no to prawdopodobnie nie będzie pasowało, ponieważ to nie jest Te akordy nie tworzą tego klimatu, nie rozwiązują się na właściwie ten dźwięk toniczny skali frygijskiej. Wiem, że może tutaj troszkę mieszam, ale nie chcę robić, musiałbym cały kurs tutaj przerobić, żeby wyjaśnić dokładniej od strony teoretycznej, z czego to wszystko wynika, ale myślę, że na tych demonstracjach praktycznych zaczyna to jakoś mieć sens dla Ciebie. Więc pierwsza sprawa, po prostu musisz na ucho posłuchać, czy ten dany podkład ma taki frygijski czy hiszpański charakter i wtedy dopasować odpowiednią skalę frygijską do tego. A druga sprawa, drugie zastosowanie, kiedy możesz to użyć, to jest dość proste, kiedy masz tylko akord molowy cały czas, nie ma żadnych innych akordów, czyli na przykład akord e-moll cały. I cały czas przez jakiś dłuższy moment jest ten jeden akord. Wtedy nie masz innych akordów jako pokazujących bardziej, z jakiej to jest tonacji, czy jaki klimat to tworzy, więc ty możesz dobierać tak naprawdę skalę molową. Możesz zagrać zarówno skalę E eolską, E dorycką, E frygijską, jaką chcesz tutaj, ponieważ one wszystkie pasują do akordu molowego i tym samym będziesz tworzył różny klimat. Jeśli zagrałbym tutaj skalę E frygijską, to oczywiście mam ten hiszpański klimat. Mógłbym zagrać inną, na przykład skalę E dorycką. Zupełnie inny klimat uzyskuję. Wszystko to, obie te skale pasują i skala eolska, ale mogę wybrać jakby samemu tutaj, jaki klimat chcę stworzyć. Więc tutaj, jeśli mam tylko jeden akord molowy, mam dość dużą swobodę, możemy eksperymentować, możemy tworzyć różne klimaty. Więc te dwie sytuacje. Pierwsza to jest, kiedy słyszymy wyraźnie, że dany podkład ma ten taki, powiem tutaj, hiszpański klimat i wtedy wiemy, że będzie pasowała z dużym prawdopodobieństwem ta skala. I druga sytuacja, kiedy mamy po prostu samotny akord molowy, możemy tutaj dowolnie go potraktować różnymi skalami molowymi, w tym skalą frygijską. Więc tak wygląda ta skala. Tutaj podsumowując, pokazałem Ci jej schemat, bardzo krótko scharakteryzowałem i później pokazałem, jakie akordy pasują do tej skali i później na scenie na bazie tego pokazałem, jak rozpoznać, czy do jakiejś piosenki możemy użyć tej skali. Tutaj muszę zaznaczyć, że rzadko będą utwory, piosenki w tym klimacie. Zazwyczaj jeśli grasz jakichś rockowych, popowych podkładów, no to nie będziesz w stanie tego zastosować. Ale są te momenty, w których możesz to zastosować i dla nich samych warto właśnie opanować tą skalę, używanie jej, żeby umieć wtedy zagrać w odpowiednim klimacie i dopasować się. Więc to tyle w tej lekcji. Mam nadzieję, że pomogło Ci to, co pokazałem. Poniżej znajduje się podkład. Jeśli jesteś na stronie kwadransdlagitary.pl i na niej oglądasz tą lekcję, to poniżej znajduje się podkład, właśnie te dwa akordy e-moll i F-dur na zmianę, które mają ewidentnie ten hiszpański charakter i możesz do nich wypróbować tą skalę, zacząć ćwiczyć, grać, tworzyć jakieś melodie i po prostu no, bawić się, mieć frajdę z tego hiszpańskiego klimatu, więc zachęcam Cię gorąco, żebyś zjechał niżej, tam będzie także diagram tej skali, jeśli jeszcze jej się nie nauczyłeś. A jeśli chcesz poznać inne skale modalne, nauczyć się diagramów innych skal modalnych i przez to uzyskiwać tym samym inne różne klimaty, mieć większy wybór, tutaj powinien się pojawić przycisk, kliknij go, zostanie przeniesiony na stronę, gdzie możesz podać swojego maila i tam po wpisaniu maila wyślę na niego właśnie za darmo ten poradnik 7 diagramów skal modalnych. Zachęcam też, żebyś na samym dole strony, czy niżej przynajmniej niż ten filmik, skomentował, napisał, jak Ci się podobała ta lekcja, jakie masz ewentualnie pytania, wątpliwości w związku ze skalą frygijską. I tutaj powinien być jeszcze przycisk do subskrybowania kanału na YouTube, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem. A ja dziękuję. To tyle, jeśli chodzi o tą lekcję. Tutaj był Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo. Trzymaj się, cześć.